Cześć, ja jestem Sheen1000 i witam was w kolejnym odcinku z gry Shogun 2 Total War.
何なりとお 申し付け。殿、何なりとお申し付け。
Działo się dużo w ostatniej turze, jak pewnie większość z was pamięta.
必要なものを 集めます。
To mnie... A, nie osiągnąłem technologii.
どうぞご命令を。
Dobra, was cofam.
ご命じください。
Oczywiście robili jak największe straty. W sumie to i Jolo w tą prowincję też.
お使いします。
Cofam się.
参上いたしました。
Was też wycofam.
何用じゃ。
A, tą dużą armię zniszczyłem ostatecznie. <laughs> To najsik. Was wycofam tu. Wami idę tu.
殿、何なりとお申し付け。
Przydałoby się ich pozdejmować. Kurczę, to są akurat kontry na nas, co nie?
殿、
Najlepiej byłoby nim. No i najsik.
お呼びでしょう。
Czym ty jesteś dobry? Sabotaż. Chodź gdzieś do lasu.
忍び足。殿、それだ けでございましょうか。
Na razie tutaj zostań.
ご命じください。
Ty też na razie gdzieś tam się schowaj.
影の ごと次なるご命令を。
Ta armia niech tam gdzieś biegnie do tamtych. O, wiecie co? Dobijamy.
殿、直ちご命じください。
O, i awans wszedł.
ご命令でしょうか。大変結構。
Ja nie wierzę, że ja tam to wygrałem, ale się cieszę mimo wszystko. No. Nad flotą to się w ogóle zastanawiam, żeby ją zlikwidować.
どうぞご命令を。
Tu się cholernie boję.
Sami samurajowie, no strasznie się tego boję. No niestety takie tury, że najpierw trzeba się powybraniać i wtedy dopiero atakować. Tutaj niech się regenerują. To w ogóle też dobrze by było chociaż takich łuczników porobić. O, w jakichś sztukach 5 tur zostało. Finanse, no jakoś stoimy jeszcze. O Boże. No tak, niedobór żywności. Tutaj na pewno to. Trzeba się popatrzeć na takie prowincje, które są... A, nie mam hajsu już. Gdzie są jeszcze jakieś targi? Kurczę, ale daje mi strasznie dużo hajsu akurat. O, tutaj mam ten tani. To to burzymy. Kończymy turę. Nie wiem, czy tam coś w sumie mogłem porobić więcej, ale na razie kończę. Tutaj jeszcze ta armia. Jak te dwie się połączą, to będzie totalna lipa. Jak sobie blokują port. No, ważne, że walczy. Ważne, że odwraca uwagę. To póki to robi, nie mam nic przeciwko. Dobrze, że się wycofałem. Nie zaatakował, to jest strasznie ciekawe. Pewnie czeka na tego, a ja się zastanawiam teraz, czy się nie cofnąć. A to mój wasal, dobra. To w sumie też był mój wasal, ale nie wiem czemu... O, przejął go. To zaraz się pewnie wkurzy i odbije to, bo ma tam dużą armię. No i idzie. Dojdzie. Mógłbym to poprowadzić, ale strasznie mi się nie chce. Ej, minimalna porażka, czyli... Ej, spoko. Ponad 2000 im zabrali. Jestem dumny.
その場で休め。
No cholera, za dużo informacji. Ej, dobra, teraz to naprawdę aż nie wiem, czy ja chcę iść najpierw na tych.
ご命令でしょうか。殿、ご用でございますか。
Mogę jakby zamkiem za tak.
お使いします。いざ進軍じゃ。
Wolę tak zrobić.
今は休まねば。殿、直ちに。
Was wycofam.
しかと。
Nie będę ich marnować. O cholera, serio. Serio. A, dobra, wiem czemu. Bo nie mam go w asyście. Musiałby on najpierw zaatakować. No to dupa. Wypuszczono agenta. O, widzę, że kilku agentów wypuszczono. Ja dopiero teraz się skapnąłem.
して拙者のお役目は。拙者にご命令を。
Dobra, jeden Mycuka. A, ty...
して拙者の お 役目は。
A nie, ty już jesteś wypuszczony.
上様、ご注進申し上げます。
Spróbuj.
ご命令でしょうか。
Co ci szkodzi?
いつでも次のご命令を。何用じゃ。上なき誉れなり。
Automatycznie.
戦。
Zniszczenie od razu. To burzymy, to rozbudowujemy. Dobra, jak się naprawi zamek, to będzie lepiej.
いつで も戦いますぞ。しかと。
-1, ale już mi niepokoje rosną. No dobra, tak taktyczne zwolnienie z podatku w turze.
Tutaj mi się robi armia samuraj. Zrobiła taka malutka. Dobra, was typiarze. Zabieram tutaj.
ご用でございますか。
Byle szybciej by było.
忠誠を誓います。殿。
A właśnie, ninjami muszę mi się poruszyć, aczkolwiek nie mam hajsu na nich.
殿のしもべでございます。殿、何なりとお申し付け。
No, dupa.
殿、何なりとお申し付け。
Nawet sabotować nie mogę, cholera.
お命じください。
To dobra, żeby się nie marnowali.
影のごと。お任せを。
Każdy siatkę niech porobi.
仰せ の通り。
Ja spróbuję nawrócić postać. No, trudno. W biegu sztuka 4 tury. Kończmy tę turę. Tę turę. Datę. Otomo, Hattori. Czekam, aż wyjdzie mi tutaj armią. Coś robi większego, tylko nie wiem co. Albo coś tam agentem jakimś robił, tylko nie widzieliśmy tego. O! Zobaczmy, jak to pójdzie. A to mój zamek. To Jolo. Godzę się na to. Ale coś mnie w nosie zaswędziało. Przepraszam za to, jeżeli to kogoś obrzydza, ale ja sobie nic tam nie dłubałem. Ale no. Macie czasem tak, że to właśnie ta tutaj taka wewnętrzna część nosa was cholernie zaswędzi, że tak aż sprawia, że chcecie kichnąć, ale nie możecie. To ja właśnie coś takiego mam. I jak tak zenem sobie porobię, to prawie nic nie działa. Muszę najpierw sobie właśnie tak minimalnie palca włożyć i wtedy dopiero coś się dzieje. <laughs> Co tu się działo? Podejrzana śmierć. Tylko co za człowiek. A, mój biedny mnich.
お使いします。
Co to za armia?
お使いします。
Dobra, spróbuję mu nakopać.
Dobra.
いざ進軍じゃ。
Godzę się na to.
遅れぬように。
Cofnij się.
どうぞご命令を。
Wy wejdźcie tu. O, już mi się skończył ten. Nie, to było tu.
どうぞご命令を。
Czy ja mogę z wami już stąd wyjść nie mogę. Przydałby się, kurczę, jakiś Metsuka. A, ci ledwo wyszli, od razu wsadzeni. Brawo.
殿、公務にござりますか。ご命じください。
O, proszę.
しかと。
No na pewno na takiego, co w ogóle nie ma tej ulepszonej.
これでおしまいにございますか？
Dobra, nie jest w sumie najgorzej. Słabo bo słabo, ale jakaś tam obrona idzie. A nie, Ikoiki to mój, dobra. W sensie, że sojusznik. Minus 5, kurczę, przydałoby się, żeby szybciej coś tutaj, jakieś te represje weszły. Spelunkę zbuduję. Spelunka da mi od razu plus 2, dobra. Ile będzie się budować? Dwie tury. Jeszcze lepiej.
我が刀は殿のもの。い ざ 進軍じゃ。
No to tam biegnij do nich. Choć nie wiem, czy nie chcę ich wysłać. No, zróbmy tak.
遅れぬように。
Albo najpierw tutaj zahacz.
仰せの通りに。
Dobra, teraz naprawdę ważne z agentami. Ty jesteś zamknięty, to tutaj zostań. Ty zamknięty jesteś, no wy musicie zostać w sumie. No bo sobie z tymi nie poradzicie. Tutaj co to jest za agent? Wykonaj zamach, Metsuka to nie. Jeszcze wysokopoziomowy. No, ninja zostali sami. Tą flotę w sumie mógłbym zlikwidować, bo no, trochę żałuję jej stworzenia. Patrzcie na koszt utrzymania.
Zatapiamy, to nie ma sensu. Potrzebujemy większego przychodu. Ta armia niech to zostanie, to jak jest. Dobra. Czemu ja nie mam z wami? Serio?
Meetings with friends are always a pleasant diversion.
Ciołki?
What has brought you here today?
Ja wiem, że oni mają hajs, bo oni w ogóle nic nie robią, tylko się kiszą na tym swoim półwyspie. O, przesadziłem. Dobra, daj te 2000 i spadaj. Że naprawdę z tym typiarzem nie miałem umowy handlowej. Co za tępa dzida. Dobra, tu już jest naprawdę ładna armia. Jeżeli ten nie poczyni żadnych działań, to ja wyruszam na podbój północy. Z taką armią mogę. Choć szczerze mówiąc, nie będę czekać, aż ten się obudzi.
お待ちください。参上いたしました。
Ty idź tam gdzieś za nimi, będziesz w zapasie.
その場で休め。
W miarę chcę teraz przeoszczędzić hajs, żeby móc w razie czego to już wybudować. W ogóle nie wiem, czy nie zrobić z tego stolicy. Będzie bezpieczniej. Ale dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za jego obejrzenie. Jeżeli Ci się spodobało, to oczywiście łapka w górę. Jeżeli chcesz więcej, to oczywiście subskrypcja, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A jeżeli chcesz coś napisać, to śmiało w komentarzu. Dzięki, cześć.